Witamy Państwa w programie Kultura ma Głos. Od wielu lat 1 listopada na cmentarzach w Polsce organizowane są kwesty, czyli zbiórka pieniędzy na ratowanie starych, zabytkowych grobów, pomników. Podobnie jest u nas w Radomsku.
Bardzo się cieszymy, jesteśmy zaszczyceni, że zostaliśmy zaproszeni do tego, aby włączyć się w tę akcję. Spotkają nas Państwo 1 listopada, w Dzień Wszystkich Świętych, właśnie tutaj, przy bramie głównej Starego Cmentarza, w godzinach od 11 do 12.
A pozdrawiając organizatorów kwesty, przypominamy, że cała kwesta trwa od godziny 8 do 16, oczywiście 1 listopada. Bądźcie Państwo z nami.
W naszym programie dzisiaj wiele o przemijaniu.
Naszym gościem była pani Natalia Picz, współreżyserka filmu dokumentalnego Miasto, które wyjechało. Posłuchajmy teraz fragmentu tej rozmowy. Program Kultura ma Głos. Obok mnie nasz gość, reżyserka, scenograf, nie,
Autor zdjęć.
autor zdjęć, Natalia Picz odwiedziła nas w ramach dyskusyjnego klubu filmowego. W ramach właśnie dyskusyjnego klubu filmowego prezentowaliśmy bardzo piękny, bardzo mądry i wzruszający film. Całe miasto wyjechało, naprawdę?
Całe miasto wyjechało, bo nie miało wyboru.
Nie miało wyboru. Rozmawiamy o filmie bardzo ważnym, pokazującym, jak wygląda nasze życie, jak musimy walczyć z systemem. No ale po kolei. Dlaczego akurat pojechałaś tak daleko, prawie 4000 kilometrów stąd, żeby nakręcić przez 7 lat film, z tego co wiem?
Szczerze mówiąc, to było spowodowane pasją mojego współreżysera, Grzegorza Piekarskiego, który zabrał mnie tam na nasze pierwsze wspólne wakacje. Jak jedni zabierają swoją dziewczynę na wakacje do Włoch, a inni do Kurdystanu. I nie planowaliśmy tam robić filmu, ale no jakoś poruszyło nas po pierwsze piękno tego miasta. Wyjechaliśmy na stopa, wysiedliśmy z samochodu i od razu widać takie wykute w skale domy nad brzegiem Tygrysu. No a później dowiedzieliśmy się, że nie tylko, że to miasto będzie zalane, ale to jak ono będzie zalane. Czyli, że tam pojawiła się taka cała masa absurdów, że nie martwcie się mieszkańcy miasta, że już nie będziecie mogli wrócić do swoich domów, bo jak je zalejemy, to będziecie mogli pójść na lekcję nurkowania i w ten sposób będziecie mieli szansę znowu
Zobaczyć swoje miasto pod wodą. A to dlatego, ponieważ władze postanowiły wybudować 20 tam, tak?
Tak, to jest jedna z tych tam. Wszystkie te tamy, co ciekawe, są zlokalizowane właśnie w tym regionie Turcji, gdzie mieszkają Kurdowie. I to niestety z czasem uświadomiliśmy sobie, że jest to też sposób odebrania im ich dziedzictwa, ich tradycji, bo ludzie, przenosząc się do nowego miasta, takiego zbudowanego z identycznych betonowych budynków, równocześnie...
Bo dodajmy, że to nie jest tak, że władza powiedziała, dobrze, zalewamy was i wyganiamy was, tylko przenosimy was w nowe, betonowe miejsce.
Tak, dobrze, na papierze było super, że zyskujecie, będzie lepiej, będzie rozwój i cywilizacja, ale równocześnie zabroniono im już posiadać zwierzęta i w pełni, przez to, że większość tych ludzi była pasterzami, to nagle stracili swoją pracę, którą wykonywali od pokoleń i stali się w pełni zależni od państwa.
Ale na papierze super. Musisz być bardzo odważną osobą, bo na pewno spotkaliście na drodze tworzenia filmu wiele kłopotów. Chyba władza nie była zadowolona, że taki film powstaje.
Ja myślę, że odważni byli nasi bohaterowie, bo my mogliśmy wyjechać z Turcji i jesteśmy sobie tutaj bezpieczni w Polsce.
Mhm.
Natomiast faktycznie ludzie, którzy mieszkali w Hasankeyfie, którzy pomagali nam robić ten film, to oni ponosili prawdziwe ryzyko.
I tak o tym filmie moglibyśmy rozmawiać bardzo długo. Jeżeli ktoś z Państwa nie był na prezentacji filmu, a później na spotkaniu z Natalią, to niech żałuje. Ja na początku mówiąc, zapowiadając Ciebie, tak się zawahałem, powiedziałem scenograf, ale Ty również ukończyłaś studia Akademię Sztuk Pięknych w Katowicach i ten film to jest takim obrazem.
Tak. Jest to ta przestrzeń.
Na wielkim ekranie, jak się go ogląda, to są obrazy, które malujesz. Dlatego taki scenograf, Natalia. <laughs>
No to jest kwestia tej przestrzeni, która jest po prostu bardzo piękna, taka monochromatyczna i dość niesamowita i dlatego tym bardziej to jest jakieś dla nas smutne, że to miejsce, które zresztą przez 10 tysięcy lat było nieprzerwanie zamieszkane, już przestało istnieć.
Mhm. Teraz jest pod wodą.
Tak.
Jak mówi władza, to miasto nadal jest. Możecie oglądać, tak jak powiedziałaś, nurkując.
Tak.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy ten film pokazać u nas. Film, który zdobywa wiele nagród i podróżuje. Premiera była w Szwajcarii.
Na Vision Viral, tak.
Był Kraków, była, co mówiłaś, Portugalia, Włochy. Pokazujecie, wszędzie jest odbiór Że ludzie są wzruszeni, prawda, po obejrzeniu tego filmu.
Tak, i to bardzo mocno czujemy, że to przede wszystkim są nagrody dla tych mieszkańców, którzy dla mnie są jakimiś niesamowitymi postaciami i z poczuciem humoru i też z taką lekkością nawet w trudnych czasach.
Serdecznie gratuluję. Ja film pierwszy raz oglądałem na festiwalu w Koszalinie i po obejrzeniu tego filmu powiedziałem sobie, no nie może być inaczej. Ja muszę ten film pokazać i was zaprosić do Kina Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Natalia Picz była naszym gościem. Pięknie dziękuję.
Dziękuję i bardzo się cieszę, że możemy być w Radomsku.
Dikkat, Hasankeyf sakinleri. Yakın zamanda eski kentte konaklama yasaklanacak. Her aileye yeni kentimizde yeni bir ev atanacaktır. Lütfen işlerinizi bir an önce sonuçlandırın ve bölgeyi boşaltın. Yeni kentte büyükbaş hayvanların bulundurulmaması gerektiğini hatırlatırız.
Aynen. Bu rehberler turistlere anlatınca ben de duydum. Burası su altında kalınca böyle suyun altından dalgıçlar böyle yüzüp buraları izleyebilecekmiş diyorlar.
Bu, yaklaşan çekiliş hakkında bir hatırlatmadır. Bekarlar bu destekten yararlanamayacaktır.
Ben bu dükkanı terk etmeyene kadar adam benim elektriğimi kesemez. Git elektriğimi kes, bakalım kesebilirsen keseceksin. Ya git o kanuna bak.
Size karşıda dükkan vermişler mi?
İşte.
Neden gitmiyorsun?
Şimdi ben burada ne yapacağım?
Biz Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla hiçbir bu ülkede yaşayan vatandaşlarımıza ayrım yapmadan sizleri Allah için seviyoruz.
Oturduğunuz evlerin devletin mülkü olduğunu hatırlatmak isteriz.
Przed nami świąteczny czas. Zapraszamy Państwa na zaduszki jazzowe 2 listopada, godzina 18. Oczywiście sala widowiskowa Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. A na scenie Tubis Trio, które promuje swoją najnowszą płytę. Jest to zapis koncertu w Łodzi. Ale ten koncert oczywiście u nas w Radomsku. Zapraszamy.
Spędźcie Państwo z nami ten świąteczny wieczór, niedzielny wieczór. Tak jak mówił pan dyrektor, koncert zaczyna się o godzinie 18 i są jeszcze bilety.
Zapraszamy.